Hej wszystkim, powracam do Was po trochę dłuższej przerwie. Byłam w Polsce, wróciłam z niej w sumie już dobre 2 tygodnie temu, ale jeszcze miałam takiego jetlaga i mi się nie chciało i dużo innych rzeczy. Także dopiero teraz nagrywam mój kolejny film. Przepraszam Was za trochę dłuższy okres oczekiwania. W dzisiejszym filmie chciałabym obalić pewne mity na temat Korei albo potwierdzić fakty. Zapytałam Was na moim Instagramie o takie najdziwniejsze rzeczy, ciekawostki, historie na temat Korei lub Koreańczyków, jakie usłyszeliście. Ku mojemu zdziwieniu dostałam o wiele więcej wiadomości <laughs> niż się spodziewałam. Wybrałam to najfajniejsze. Plus do tego moja znajoma podesłała mi link do demotywatora. Był to taki mini artykulik na temat ciekawostek w Korei. Zacznę od tego demotywatora, ponieważ jest tam dużo... Jest w tym i prawda, ale jest w tym też kompletna bzdura, więc zaczynamy. Koreańskie sauny są czynne całodobowo. Jest to prawda. Jest to też prawda, że są bardzo tanie. Nie jestem pewna, czy jest to 7 dolarów. Myślę, że to może być nawet o wiele mniej. I tak, można w nich spać. Na ulicach południowej Korei nie spotkacie pary, w której pani jest grubsza od pana. To jest chyba moja ulubiona <laughs> ciekawostka z tego, bo jest to tak kompletna bzdura. Nieważne chyba jakikolwiek kraj wrzucimy tutaj do tego zdania, że w tym kraju nie spotkacie pary, w której kobieta jest grubsza. Jest to po prostu, brzmi to po prostu absurdalnie. Tak, prawdą jest to, że w Korei te standardy piękna są bardzo, bardzo takie restrykcyjne. Powiedziałabym wręcz, że przez to, że przemysł tej operacji plastycznej, medycyny estetycznej jest tak wysoko rozwinięty, przez to te standardy piękna są niestety bardzo nierealne. Dotyczy to również ciała. Powiedziałabym, że idealna sylwetka w Korei to bardzo, bardzo, bardzo szczupła sylwetka. Nie powinna być koścista, ale bardzo szczupła. Ale co do samej ciekawostki, jest to totalna bzdura. To po prostu bzdura, bzdura, bzdura. Tak, w Korei ideałem jest bardzo szczupła sylwetka, ale nie znaczy to, że każdy tak wygląda. Kiedy wyjdziecie na ulicę, zobaczycie ludzi o różnym wzroście, o różnych kształtach, o różnej figurze. Jest bardzo dużo par, w których ktoś ma trochę więcej kilogramów, trochę mniej i chyba tak jest wszędzie na świecie, także nie rozumiem, <laughs> skąd się wzięła ta ciekawostka. Co naprawdę dziwne, oprócz wagi i wzrostu Koreańczycy zwracają uwagę na wiek. Partner nie powinien być stary za młody i na grupę krwi. Myślę, że większość ludzi na świecie zwraca uwagę na wiek i tak na przykład ja mogłabym się spotykać z kimś jakoś tam młodszym, ileś tam starszym, ale nie mogłabym spotykać się z kimś, kto ma lat 60. I myślę, że tak samo jest w Korei, nie ma jakichś takich magicznych liczb, takich magicznych nawiasów, o ile partner powinien być starszy i młodszy. I grupa krwi, Jest to prawda, że Koreańczycy przypisują każdej grupie krwi jakieś cechy osobowości, ale myślę, że każdy racjonalnie myślący człowiek tutaj nie będzie kogoś przekreślał tylko dlatego, że ktoś tam ma grupę A, a nie B. Wiele Koreanek kładzie sobie na nogach kocyk, nawet kiedy nie jest zimno. To jest prawda i myślę, że jest dobrze opisane zaraz pod obrazkiem, ponieważ w Korei są bardzo popularne krótkie spódniczki, krótkie sukienki i tak jak kiedy chodzimy w nich i tam pięknie się układają, kiedy siadamy, no to może nam się przez przypadek pokazać bielizna. Dlatego, żeby zabezpieczyć kobiety przed taką sytuacją, często nawet w kawiarniach jest taki obok koszyczek i są kocyki, można sobie przykryć nogi. Ponadto koc to symbol pewności siebie. Wciąż zastanawiam się, skąd autor bierze takie fakty. Wieczorami, zwłaszcza w weekendy, policja zajmuje cały pas ruchu na ulicy i bada alkomatem wszystkich kierowców. Bardzo bym chciała, żeby tak w Korei było. Wydaje mi się, że cena mandatu również jest nieprawdziwa, ponieważ gdyby mandaty były takie wysokie w Korei, to Koreańczycy nie łamaliby cały czas tego prawa. Mam wrażenie, że pod nosem policji na koreańskich drogach można <laughs> robić praktycznie wszystko. Ludzie jeżdżą tutaj bardzo źle. Nie chcę generalizować, ale zazwyczaj, kiedy już jadę gdzieś samochodem, to chyba przynajmniej raz zdarza się jakaś taka dziwna sytuacja. Powódź nie jest powodem, żeby nie chodzić do pracy. O, z tym się zgadzam, ponieważ nawet korona nie jest powodem, żeby nie chodzić do pracy. Nie wiem, jak wielkie zagrożenie musiałoby panować w Seulu, żeby ktoś powiedział: stop, nie pracujemy, zamykamy autobusy, metra i wszyscy siedzimy w domu. Dla Koreańczyków jednak praca jest jakby takim motorem napędowym w ich życiu i nie ma chyba szans, żeby szef powiedział Wam, że wiecie co, pada dużo śniegu dzisiaj, to zostańcie w domu, albo zalało, to zostańcie w domu. Także z tym się zgadzam, ponieważ podejrzewam, że jeżeli nawet byłaby taka powódź, to prędzej rząd koreański wynająłby łódki, żeby ludzie sobie dopływali do pracy, niż zamknął wszystkie firmy. W szpitalach karmią jak w restauracjach. Zgadzam się, w szpitalu nie byłam, w sensie nie spałam tam, nie leżałam tam przez dłuższy czas, ale widziałam zdjęcia moich znajomych i naprawdę posiłki w koreańskich szpitalach wyglądają super. Rok akademicki zaczyna się w marcu. Pierwszy semestr w danym roku jest to semestr wiosenny, zgadzam się, ale w Korei również można się zapisać na studia jesienią. Między każdym semestrem są 2 miesiące przerwy, czyli uczymy się od marca do czerwca i od września do grudnia. Przez 2 dni studenci poznają historię uczelni i zaznajamiają się ze sobą. Starsi studenci uczą młodszych, jak odpoczywać i bawić się. Nie są to 2 dni, nie trzeba na to iść, nazywa się to orientation i jest to takie jakby spotkanie organizowane przez starszych studentów, zazwyczaj z drugiego roku, dla Pierwszego roku. Można na to iść, ale nie trzeba. Ilość miejsc na zajęciach dydaktycznych jest bardzo ograniczona, a na większości kierunków zdarza się, że na zajęciach jest ponad 100 osób. Czy to jest ciekawostka? Myślę, że w każdym kraju, na każdym uniwersytecie jest po coś ta rekrutacja. Na każdym uniwersytecie są ograniczone miejsca, nie każdy może się dostać, dlatego właśnie mamy rekrutację. Prawdą jest to, że na zajęciach zdarza się ponad 100 osób, tak samo jak w Polsce i <laughs> myślę, że wszędzie. Szczególnie na zajęciach, na które można chodzić niezależnie od kierunku, takie ogólne przedmioty na takich zajęciach są nie tylko ludzie z mojego wydziału i nie tylko z mojego rocznika. Jeżeli zajęcia są po angielsku, to jest bardzo dużo obcokrajowców, którzy są tutaj na wymianie i ponieważ oni nie mają aż takiego dużego wyboru, jeśli chodzi o przedmioty w języku angielskim, które mogą zrozumieć, no to często chodzą na takie właśnie, no byle co, byle by mogli zrozumieć. Przebrnęliśmy przez ten demotywator i teraz przejdziemy do pytań na moim Instagramie. Nie wolno pokazywać osłoniętych ramion. Nie zgadzam się z tym. Myślę, że ten mit nie jest do końca mitem, ponieważ podejrzewam, że faktycznie kiedyś tak było, ponieważ nagość to jeszcze jest taka kwestia sporna w Korei, bym powiedziała. Tak jak dużo Koreanek nosi krótkie spódniczki, krótkie sukienki, to jednak dekolt powinien być zasłoniony. Natomiast wszystkie bluzki i sukienki wycięte w taką łódeczkę, osłaniające ramiona, jakieś topy, to wszystko jest okej, to jest modne i bardzo dużo dziewczyn to nosi. Sama mam bardzo dużo takich ubrań i jeszcze nigdy nie spotkałam się z żadnym takim karcącym wzrokiem starszej osoby w metrze na przykład. Słyszałam, że w Korei jest zawód upychacza, na przykład w metrze. Czy to prawda? Kiedy pierwszy raz przeczytałam to pytanie, musiałam się zastanowić, o co chodzi. I nagle w głowie pojawiły mi się te wszystkie filmiki, które można znaleźć w internetach, w którym mamy metro, ludzie są upchani jak sardynki i nagle podchodzi taki pan i pomaga ludziom się wepchnąć, pomaga im wcisnąć te swoje torby, walizki. Nie, w Korei nie ma czegoś takiego. Nie wrzuca się papieru toaletowego do sedesu, tylko do kosza obok. Znowu i tak i nie. W starszych ubikacjach, w starszych budynkach tak wrzuca się do kosza. Są nawet takie karteczki, które upominają ludziom, że prosimy nie wrzucać papieru do ubikacji, ponieważ rury się zapychają. Ale w nowszych budynkach, w nowych budynkach albo gdzieś, gdzie był już przeprowadzony jakiś remont, to jak najbardziej można wrzucać papier toaletowy do ubikacji i też takie karteczki są w naszej ubikacji. Tutaj można wrzucać papier do sedesu. Wredne teściowe. Tak jak wszędzie, myślę. Wszędzie, no w każdym kraju myślę, że każdy zna jakieś historie o wrednych teściowych. Nie każda koreańska matka marzy o zagranicznej synowej. Jeśli ma się pecha, to faktycznie może być ciężko, ale nie nastawiałabym się negatywnie. Tata się pytał, czy w Korei też piją mleko.
Piją, ale czy ja wiem, czy to jest takie głupie pytanie? Chyba nie, no bo aż tak dużo tego mleka nie piją tak jak my. Wydaje mi się, że głównie dolewają je do kawy. Że praktycznie wszyscy używają KakaoTalk zamiast Messenger. To jest prawda, wszyscy używają KakaoTalk. Nigdy nie pisałam z żadnym Koreańczykiem przez Facebooka, wszyscy <laughs> używają Kakao. Że w Korei nie okazują sobie dużo czułości w związku i mężczyzna traktuje kobietę jak służącą. Jest to zdecydowanie nieprawda. Oczywiście znajdą się tacy mężczyźni, nie tylko w Korei, znajdą się tacy w Polsce, znajdą się tacy w całej Azji, w całej Europie i na każdym innym kontynencie. Zdecydowanie się z tym nie zgadzam, ponieważ wydaje mi się, że dużo osób ma w głowie taki stereotyp Koreanki jako takiej uległej, cichej, posłusznej, spokojnej, miłej. Ale Koreanki mają temperament i jeżeli mi nie wierzycie, to wystarczy, że wpiszecie sobie gdzieś Korean couple fighting i zobaczycie te filmy jak... No nieważne, możecie to zobaczyć. Że oni nazywają białe dziewczyny white horse, czyli biały koń. I co ten biały koń oznacza? Biały koń, po koreańsku baengma, jest to takie pogardliwe, seksualne określenie dla białych kobiet. Jest to słowo wulgarne, bardzo brzydkie i raczej nie powinno się w ogóle go używać, nawet jeżeli obcokrajowca nie ma obok ciebie. Myślę, że nie muszę Wam tłumaczyć, co oznacza jazda na białym koniu. Nigdy nie słyszałam, żeby ktoś to powiedział, szczególnie przy mnie, nie słyszałam, żeby ktoś użył takiego słowa w rozmowie, ale czytałam komentarze, widziałam w internecie wiele wpisów z tą właśnie bengmą. Także można się natknąć na takie komentarze i jest takie słowo używane, ale no tak jak mi się wydaje, raczej nikt tego Wam nie powie w cztery oczy i jak najbardziej trzeba to tępić, bo to jest bardzo, bardzo brzydkie słowo. I ostatnie pytanie, które pojawiło się kilka razy, czyli Koreańczycy ciągle się uczą albo pracują, brak życia prywatnego. Ja się z tym zgadzam. Myślę, że tutaj to życie zawodowe wypiera jednak to prywatne i rodzinne. Ludzie pracują tutaj naprawdę bardzo wiele godzin, nadgodziny są normą i są to nieodpłatne nadgodziny. Ludzie pracują w weekendy, po pracy nieraz są chłesiki, czyli chłesik to jest taka kolacja firmowa, która może być nawet 2-3 razy w tygodniu, czyli szef chce się napić i wyciąga całą firmę, musicie na to iść. Oczywiście nikt Was nie zmusi, ale jeżeli nie pójdziecie, no to narazicie się szefowi i praktycznie czeka Was taki ostracyzm w miejscu pracy, więc ludzie muszą na to chodzić. Są weekendy, ale po tym ciągłym pracowaniu ludzie są tacy zmęczeni i nie mają jakby w ogóle siły, żeby nawet wyjść. Po prostu weekend to jest taki czas, że przez 2 dni jesz i śpisz, żeby naładować te baterie na nowo, żeby przez 5 dni albo nawet dłużej, bo czasem trzeba pracować w weekendy nieodpłatnie, żeby się naładować i znowu lecieć. Pytanie też dotyczyło nauki. Tak jest też tak z nauką. Wydaje mi się w ogóle, że ten taki proces tej ciągłej nauki, tak jak w liceum uczniowie uczą się non-stop, prawie nie śpią i wiem, że to jest po to, żeby dostać się na najlepszy uniwersytet, ale mam wrażenie, że to jest forma takiego treningu. Ludzie są już tacy przystosowywani do tego trybu życia. Okej, kochani, to wszystko na dzisiaj. Trochę się rozgadałam, mam nadzieję, że Wam się podobało. Pytań było sporo, ale chociaż troszkę mam nadzieję, że rozwiało to Wasze wątpliwości. Ja sama jestem trochę zdziwiona tymi bzdurami, które pokazują się w internecie. Niektóre mity mnie nie dziwią, ponieważ brzmią wiarygodnie, niektóre natomiast brzmią naprawdę absurdalnie. Jeżeli słyszeliście o jakichś innych ciekawostkach i jesteście też ciekawi, czy to prawda, czy nie, możecie zostawić komentarz na dole. Ja bardzo chętnie na ten komentarz odpiszę. Dziękuję Wam za dzisiaj, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia niedługo.